Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Duch i dzisiaj podsumowanie pierwszej kolejki, czyli GW1 w FPL-u. Muszę wam powiedzieć, że zacząłem dużo lepiej niż przypuszczałem. Zrobiłem jeden zły ruch na koniec, o tym zaraz wam powiem. I jeden gościu mi nie dojechał. Ale to wszystko zaraz wam powiem. Wy oczywiście możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję, komentarz. Pochwalcie się, jaki wynik osiągnęliście w GW1. Czy jesteście zadowoleni? Czy nie? Po prostu, czy jesteście zadowoleni, czy nie? Ja jestem zadowolony. Naprawdę takiego startu jeszcze nie miałem. Więc mam nadzieję, że dzisiaj wam rozwieję wszelkie wątpliwości. Pewnie druga kolejka nie odda. Przechodzimy już do transferów. Tutaj widzicie top zawodników, którzy są kupywani i top zawodników, którzy są sprzedawani. Bardzo mi miło, że doceniony jest zawodnik Manchesteru United Mazraoui. 329 tysięcy kupionych sztuk, że tak powiem. Wow, to jest bardzo dużo. Moim zdaniem jeszcze bym się wstrzymał, miał super wejście, ale Manchester ma taki dziwny kalendarz. Havertz też, jeszcze bym się, oni chyba od czwartej kolejki mają taki fajny ten. Diogo Jota fajnie zagrał, gdyby mi wykorzystał to podanie od Arnolda. To by było coś pięknego. Salah i Saka to w sumie taki standard. Saka. No właśnie, ale to zaraz. Sprzedawany jest Watkins. Wszyscy, którzy się orientowali, mniej więcej coś z tego wiedzieli, że Watkins jest poza meczami, nie trenował z drużyną, nie grał ani jednego meczu, ani minuty. To, że wszedł od początku i dość szybko został ściągnięty, to powinno być takie oczywiste. Więc ja Watkinsa planuję od trzeciej kolejki, dlatego zrobiłem taki, a nie inny ruch, o którym zaraz wam powiem. Toney mnie zaskoczył, że nie zagrał w ogóle. On chce odejść, on już naciska na ten transfer. Trippier też mnie zaskoczył, ale tam częściej grał Livramento. Jeszcze to, co się podziało, to swoją drogą. Rodrigo kontuzjowany, to też, gdyby ktoś sprawdzał, to by widział, że on nie zagra. A tu 152 tysiące ludzi go sprzedaje. I Cole Palmer, który też nie grał z Chelsea, więc na to trzeba czasu. Ale my przechodzimy do GW1 i tutaj zobaczcie, 85 punktów. Jestem mega zadowolony. Czekajcie, tak żeby to ładnie widać, bo ławka niestety mi nie oddała, ale to zaraz. 85 punktów na start jest super, ale <clears throat> przed samym startem zmieniłem Rice'a, nie, przepraszam, zmieniłem Saka na Rice'a.
Zrobiłem to tylko dlatego, że planowałem kolejny ruch i w trzeciej kolejce chcę mieć za Wooda Watkinsa, który będzie już w rytmie meczowym i treningowym. Ajajaj, czyli miałbym jakieś 9 punktów więcej. Drugi jegomość, albo zacznijmy od początku. Nick Pope. To, że on utrzymał czyste konto, pięknie. Tylko zadaję sobie pytanie, po co w Anglii jest ten VAR? Anglia zawsze słynęła z tej twardej gry. Tutaj goście dostawiają się czołami. Ten leży jak rażony piorunem, sędzia wali mu czerwoną kartkę. No przecież nie za takie coś. Masz VAR, widzisz, że on nie zrobił jakiegoś tego ruchu czy coś. Zamiar okej, żółta, ale nie czerwona. Ale utrzymali. Tylko że znowu Isak mi nie oddał, do któregoś zaraz przyjdziemy. Obrona zagrała fajnie. Arnold dał punkty. Gdyby Diego Jota trafił to podanie, to tutaj by była dwucyfróweczka. Pedro Porro, no niestety, Vardy zabrał mu pewnie tą dwucyfrówkę. I Gvardiol również 7 punktów, także naprawdę obrona super. Pomoc. No miałem tego Rice'a. <clears throat> No niestety, tylko 3 punkty, a Saka zdobył dwucyfrówkę. Bruno. Dwie sety Bruno. W tym jedna powinna spokojnie być zmieszczona. Ejajaj, na wicekapitanie. Taką miałem czutkę, żeby go na tego wicekapitana wrzucić. A Bruno poleciał i 3 punkty mi zdobył. Salah oddał 14. Salah ogólnie miał być na wicekapitanie. Więc też by było sporo więcej punktów. No ale Bruno gdyby trafił, to by był taki game changer. Murphy'ego niestety ściągli szybko po tej czerwonej kartce. Mam nadzieję, że teraz w następnej kolejce odda. Mam potrójny nadal Newcastle, bo jeszcze mają fajną kolejkę, to zaraz przejdziemy. Więc jeszcze mu daję szansę. I napastnicy zagrali naprawdę bardzo dobrze. Isak miał asystę, więc 10 punktów jeszcze na kapitanie, więc miał tam 5 w sumie. No ale dał mi jako kapitan te 10 punktów. Havertz bardzo dobry mecz. I Wood dobijał w każdym bądź razie, ale naprawdę to wyglądało dobrze. 85 punktów na start jest super opcją. Niestety ławka rezerwowa nam nie dała nic za bardzo, ale to się spodziewałem. Jeszcze Wam pokażę, to są wyniki pierwszej kolejki. Ogólny ranking mam 125 834. Naprawdę jestem z niego mega zadowolony. W drugiej kolejce już chyba tak różowo nie będzie, ale już Wam pokazuję. Startujemy tak. <clears throat> Z Popem na bramce oczywiście. Pedro Porro jest tu jako zawodnik, który może nie zagrać, ale ja myślę, że to nie był aż taki wielki uraz, żeby nie zagrał. Z Evertonem Everton zagrał w pierwszej kolejce beznadziejnie, więc mam nadzieję, że teraz też tak zagrają i Pedro Porro znów będzie atakował. Gvardiol z Ipswich i Alexander Arnold z Brentford. Tu jest naprawdę kolejna możliwość zdobycia dużych ilości punktów. Na to liczę.
Nkunku. Jest taka niewiadomo po pierwszej kolejce trochę. No bo kolejnych zawodników Chelsea ściąga. Jeszcze teraz na jego pozycję przyszedł João Felix. I powiem wam, że no nie wiem. Będę monitorował tę sytuację. Jeszcze zobaczę teraz, jak zagra, ile zagra i zobaczymy. Mamy Bruno Fernandesa z Brighton Hove Albion. Brighton w pierwszej kolejce zagrał naprawdę bardzo dobrze. Manchester zagrał też bardzo dobrze, co mnie naprawdę zaskoczyło i byłem naprawdę pozytywnie zaskoczony grą Manchester United, bo wreszcie to wyglądało jako gra. Pressing mi się bardzo podobał. Więc mam nadzieję, że to będzie kontynuowane. Więc o Bruno jestem spokojny. Salah z Brentford na kapitanie. Tam jest potencjał, żeby uszknąć i to dość mocno. Jacob Murphy. Mam nadzieję, że z Bournemouth zagra więcej, że nikt tam się nie wysypie z czerwoną kartką i taką w ramach rekompensaty troszeczkę, tak z 60, może 70 minut zagra na tej prawej stronie. Byłoby bardzo miło. Wrzuciłem na tą chwilę jeszcze Smitha Rowe, ale tu się zastanawiam, bo on zszedł po 63 minutach i jak był przesunięty Pereira troszkę wyżej, wyglądał lepiej. I tak się zastanawiam, czy Smitha Rowe'a wrzucić, czy Wooda. Wood, który też jakoś kozacko nie zagrał, ale bramkę strzelił. Więc tu się jeszcze waham. No i w ataku jest Havertz z Aston Villą. Aston Villa się nie będzie bronić, będzie atakować, Arsenal będzie atakować, więc mam nadzieję, że tam bramki będą padać. Taką mam nadzieję. A Havertz na dziewiątce, chociaż chciałbym go zobaczyć, żeby Gabriel grał, a Havertz cofnięty. Zawsze Havertz mówił, że woli tą cofniętą swoją pozycję. Tam z tego, chociaż tam w którymś sparingu zagrał i miał dwie asysty chyba i bramkę. Także... No i Isak, który w pierwszej kolejce u siebie to był taki must have na kapitana. No ale tam grali praktycznie większość meczu, jednego mniej, więc nie oszukujmy się. Ciekawą opcją jest jeszcze Anderson. I chyba ze Smitha Rowe'a zejdę i będzie Anderson, ponieważ został przetransferowany do Fulham. Dość ciekawa opcja. A Fulham naprawdę ma dobry kalendarz. O ile West Ham, czy to jest na zielono? West Ham bardzo dobrze będzie grał, moim zdaniem. Tylko trzeba jeszcze poczekać. Kudus bardzo ładnie wyglądał. I tutaj reszta to jest takie bardziej na zapchaj dziurę. Wout Wes jeden punkt, także chyba że Vlachodimos wygryzie Flekkena. Zobaczymy. Hakon. Tak to na razie wygląda. Planuję po GW3 zrobić dziką kartę.
Prawdopodobnie, jeszcze zobaczę, jak to będzie wyglądało, ale na tą chwilę jestem naprawdę zadowolony. Szkoda mi tego ruchu z Saką. Zamieniłem za Rice'a, chciałem być IQ 200 wykonać, niestety średnio wyszło. I Bruno. Gdyby Bruno i Saka, gdyby Bruno wykorzystał, a Saka został, no to bym się ze setką zakręcił. Spokojnie. Ale 85 jestem naprawdę bardzo zadowolony. Wy się oczywiście pochwalcie, jaki wynik wy wykręciliście. Ja się już z wami żegnam i zobaczymy się po GW2. Raczej tak, po GW2. Także dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć!